Coś, co jest bardzo ważne w narodowej demokracji. Kuluary sejmowe. W kuluarach sejmowych dzisiaj, szesnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku jesteśmy. Odgrywa, odbywa się, odgrywa, odbywa się w sali kolumnowej, czyli sala imienia Kazimierza Pużaka, socjalisty zresztą, niezbyt zachęcająca postać socjalista, ale jednak polski socjalista. I w tych kuluarach spotykam osobę znaną z telewizji narodowej, pan, o właśnie, z przepustką, Zenon Nowak.
Nie, tu nie ma. Zenon Nowak.
Osoba, która została skazana za naruszenie miru domowego Komisji Wyborczej. No i idziesz siedzieć.
Wszystko na to wskazuje, dlatego pytam pana prezydenta Andrzeja Dudę, panie prezydencie, co dalej z tą Polską? Złożyłem razem z Rafałem Mosakowskim.
Można do kamery?
To jest w tej chwili pismo, tak, proszę zobaczyć.
O właśnie, to jest, proszę Państwa, pismo, które złożył pan Zenon Nowak do pana ministra Andrzeja Dery. Ciekawe, czy to jest Polak. Ja zacząłem ostatnio zadawać pytanie, czy Polacy sądzą, czy prawo w Polsce jest realizowane przez Polaków. Każde nazwisko wzbudza, każda postać. Trzymaj. A, to jest na, na drugiej jest to samo, tak? Każda postać wzbudza moje pytania o narodowość, o pochodzenie, o powiązania, o nazwisko panieńskie matki. Okazuje się, że to są pytania zakazane. Okazuje się, że te, te, te pytania są wysoce niewskazane w wielu środowiskach. No zobaczymy. Oddaję głos panu Zenonowi Nowakowi.
Razem z Rafałem Mosakowskim zostaliśmy jako jedyni skazani prawomocnymi wyrokami za tak zwaną okupację Komisji Wyborczej. Nie była to żadna komisja, okupacja Komisji Wyborczej, a był to po prostu obywatelski projekt, protest. Ja jako dziennikarz, Rafał jako członek też organizacji patriotycznej.
Przypomnijmy, że za to samo nie został skazany pan Braun.
Tak, Grzegorz Braun został uniewinniony.
Czyli za to samo, co y, zrobił y, pan Grzegorz Braun, wy zostaliście skazani na więzienie, a on został uniewinniony.
Szereg osób z dwunastu. Nie na więzienie.
Pytanie, jakie jest narodowe, jaka jest narodowość pana Brauna w tym miejscu?
Nie, to więc ja się nie będę wypowiadał na temat narodowości Grzegorza Brauna, ponieważ on nas wspiera, natomiast powiem tak. My,
A gdyby cię nie wspierał, to byś się pytał.
Na dzień dzisiejszy nas wspiera i do tego zmierzamy. Sytuacja wygląda następująco. Myśmy skazani zostali wyrokami prawomocnymi razem z Rafałem Mosakowskim na grzywny w wysokości siedmiuset złotych. Oczywiście nie poczuwamy się do żadnej winy, więc tej grzywny nie zapłaciliśmy. W tej chwili grożą nam dodatkowe postępowania. Rafał już został skazany za zaniepłacenie, za zaniepłacenie grzywny na siedemnaście dni aresztu. Ja również nie zapłacę i jeżeli nie zapłacę, to czeka mnie w najbliższym czasie też taka sama kara. Natomiast obaj złożyliśmy wnioski o ułaskawienie do prezydenta Dudy. I tu zaczynają się schody. Złożyliśmy wnioski na podstawie tak zwanego ułaskawienia prezydenckiego. Niestety te do rąk własnych prezydenta Dudy. Niestety te nasze wnioski nie dotarły do pana prezydenta, a y, podpisała się pod nimi niejaka pani Małgorzata Neumann, dyrektor, tak, dyrektor, y, dyrektor Biura do Spraw Obywatelstw i Ułaskawień, odmawiając nam procedury tak zwanej prezydenckiej.
Neumann? To nie jest polskie nazwisko. Ciekawe nazwisko. Neumann.
Dokumenty zostały za pośrednictwem prokuratury przesłane do sądu. I sąd, który skazywał nas, ma teraz zadecydować o ułaskawieniu. Ja dostałem z sądu pismo, yy, czy poprawiłem się i nastąpiły jakieś zmiany, że nas zasługuje na akt łaski. Więc oczywiście napisałem, że w tej kwestii jedyną osobą, która może decydować o ułaskawieniu, jest prezydent Rzeczypospolitej, pan Andrzej Duda. Czekam dalej na podniesienie, dalsze kroki, które spowodują, że zostaniemy ułaskawieni. Pytam się po prostu, panie prezydencie, co dalej z tą Polską? To dzięki naszej akcji spektakularnej wtedy w Komisji Wyborczej został pan prezydentem R P, bo po tym obywatele zaczęli patrzeć na ręce Komisji Wyborczej. Powstał ruch tak zwanej kontroli wyborów. Przyjechali obserwatorzy z zagranicy i tylko dzięki tym wszystkim poczynaniom dziś nie rządzi Bronisław Komorowski. Ja sam wraz z moją rodziną głosowałem też na pana. I za moją obywatelską podstawę ja dzisiaj pójdę do więzienia, a inni, którzy takiej podstawy Nie mieli, wręcz przeciwnie, nawet pamiętam takich posłów, jak, który dzisiaj jest z ruchu Kukiza, który uciekł z tej, z tej demonstracji, przyszedł, a później stchórzył. Nazywa się Robert Winnicki, co jemu wytknąłem. I my jesteśmy dalej represjonowanymi obywatelami w Nowej Polsce. Czekam na reakcję pana prezydenta i pomyślne załatwienie sprawy. Myślę, że później nas zrehabilituje też, bo ułaskawienie nie jest jednocześnie rehabilitacją. Dziękuję bardzo.